W marcu tysiąc osiemset czterdziestego siódmego roku, podczas rozbiórki starego budynku w dzielnicy Kazimierz w Krakowie, robotnicy natrafili na odkrycie, które na zawsze zmieniło ich życie. Pod fundamentami znaleźli kryptę zawierającą dokładnie sto osiemdziesiąt pięć ludzkich szczątków, mężczyzn, kobiet i dzieci, wszystkich pochowanych bez trumien, bez krzyży, bez jakichkolwiek oznak religijnego pochówku. Najdziwniejsze było to, że budynek nad nimi funkcjonował jako szpital przez ponad dwadzieścia lat, ale żaden oficjalny dokument, żadna mapa miasta, żaden rejestr nie wspominał o jego istnieniu. Przez kolejne sto osiemdziesiąt lat władze ukrywały prawdę o tym, co naprawdę działo się w ścianach tej tajemniczej placówki. Dziś po raz pierwszy ujawnimy sekrety, które pochłonęły setki niewinnych dusz. Zanim przejdziemy do historii tego przeklętego miejsca, jeśli słuchasz z Polski lub z jakiegokolwiek zakątka świata, napisz w komentarzach, z jakiego miasta nas słuchasz. Chcemy poznać naszą społeczność, która ma odwagę zagłębiać się w najciemniejsze tajemnice przeszłości. Ale odkrycie z tysiąc osiemset czterdziestego siódmego roku było tylko początkiem prawdy, która sięgała znacznie głębiej, niż ktokolwiek mógł sobie wyobrazić. Kraków w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku był miastem pełnym kontrastów i napięć. Po upadku Rzeczypospolitej i kolejnych rozbiorach, miasto znajdowało się pod panowaniem austriackim jako część Galicji. Ludność żyła w ciągłym strachu przed represjami, a bieda szalała szczególnie w dzielnicy Kazimierz, gdzie skupiała się żydowska społeczność oraz najuboższa ludność chrześcijańska. Doktor Maksymilian Brenner przybył do Krakowa zimą tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego roku z Wiednia, nosząc ze sobą dokumenty polecające go jako wykwalifikowanego lekarza oraz chirurga. Był to mężczyzna około czterdziestki, o przenikliwych niebieskich oczach i zawsze nienagannie ubranym w czarny surdut. Mieszkańcy Kazimierza szybko pokochali tego dziwnego doktora, który nigdy nie żądał opłaty za swoje usługi i zawsze był gotowy pomóc, bez względu na porę dnia czy nocy. Brenner wynajął duży, dwupiętrowy budynek przy ulicy, której nazwa zaginęła w mrokach historii. Mieszkańcy nazywali ją po prostu ulicą doktora. Dom ten był osobliwy, miał znacznie grubsze mury niż sąsiednie budynki, małe okna i dziwnie zaprojektowane wnętrze z licznymi pokojami i korytarzami. Brenner twierdził, że potrzebuje miejsca na swoją prywatną praktykę, laboratorium oraz eksperymentalne metody leczenia. W tamtych czasach medycyna była jeszcze prymitywna. Ludzie umierali na choroby, które dziś leczymy antybiotykami. Gruźlica, cholera, dur brzuszny dziesiątkowały ludność. Brenner obiecywał cuda, leczenie nieuleczalnych chorób, operacje bez bólu, a nawet przedłużanie życia. Dla zrozpaczonych rodzin był jak zbawienie.
Szczególnie upodobał sobie najuboższych, żebraków, sieroty, starców bez rodzin, kobiety lekkich obyczajów. Tych, których nikt nie będzie szukał, gdyby zniknęli. Tych, którym nikt nie uwierzy, gdyby opowiadali dziwne historie. Noc z piętnastego na szesnastego października roku tysiąc osiemset dwudziestego czwartego roku na zawsze odmieniła życie małej Katarzyny Kowalczyk. Ta osiemnastoletnia służąca pracowała w pobliskim domu szlacheckim i często przechodziła obok budynku doktora Brennera, wracając późnym wieczorem z pracy. Tej nocy usłyszała krzyki. Nie były to krzyki bólu, jakie można było spodziewać się w szpitalu. To były krzyki przerażenia, krzyki kogoś, kto błaga o litość. Katarzyna zatrzymała się pod oknami budynku, czując, jak zimny pot spływa jej po plecach. Przez małe, zakratowane okna dobiegały dźwięki, które porażały jej duszę, metaliczne brzęczenie narzędzi, szum gotującej się wody, a przede wszystkim ten ciągły, rozdzierający krzyk mężczyzny. Nagle krzyki ucichły. Zapadła cisza bardziej przerażająca niż największy hałas. W oknie na pierwszym piętrze pojawiło się światło świecy. Katarzyna zobaczyła sylwetkę doktora Brennera, wysoką, chudą, pochyloną nad czymś, czego nie mogła dostrzec. Jego ręce były czerwone. Bardzo czerwone. Poruszał się dziwnie, jakby coś ciągnął lub przeciągał. Wtedy doktor Brenner podniósł głowę i spojrzał prosto w okno. Jego oczy napotkały oczy Katarzyny. Przez krótką chwilę patrzyli na siebie. Ona sparaliżowana strachem, on z dziwnym, niemal zadowolonym uśmiechem na twarzy. Następnie doktor powoli podszedł do okna i zamknął ciężkie, drewniane okiennice. Katarzyna pobiegła do domu, trzęsąc się z przerażenia. Przez całą noc nie mogła zasnąć, słysząc w pamięci ten krzyk i widząc czerwone ręce doktora. Następnego dnia postanowiła opowiedzieć o wszystkim swojej pani, baronowej Makowskiej. Baronowa wysłuchała opowieści z rosnącym niepokojem. Sama miała złe przeczucia co do tajemniczego doktora. Zbyt wielu ludzi znikało w jego szpitalu. Zbyt często słyszała dziwne odgłosy nocą. Postanowiła skontaktować się z miejscowym kapelanem, księdzem Stanisławem Więckowskim. Ksiądz Więckowski był człowiekiem światłym i rozsądnym. Gdy usłyszał opowieść Katarzyny i baronowej, natychmiast udał się do austriackiego urzędnika odpowiedzialnego za nadzór nad placówkami medycznymi w Galicji. Ku jego zdziwieniu, urzędnik oświadczył, że w całym Krakowie nie ma żadnego szpitala prowadzonego przez doktora o nazwisku Brenner. Więcej, nie ma żadnych dokumentów potwierdzających istnienie jakiejkolwiek placówki medycznej przy ulicy doktora To było niemożliwe. Budynek stał tam od miesięcy. Ludzie codziennie go widzieli. Chorzy przychodzili i nigdy nie wychodzili. Przez następne miesiące ksiądz Więckowski prowadził dyskretne śledztwo. To, co odkrył, przyprawiło go o bezsenność na resztę życia. Doktor Brenner nie był tym, za kogo się podawał. Prawdziwy Maksymilian Brenner zmarł w Wiedniu trzy miesiące przed tym, jak tajemniczy mężczyzna pojawił się w Krakowie. Dokumenty były mistrzowskim fałszerstwem. Ale kto to był? I dlaczego przybył do Krakowa? Odpowiedź kryła się w mrocznych archiwach wiedeńskich uniwersytetów medycznych. W latach tysiąc osiemset dziesiątym do tysiąc osiemset dwudziestego w Austrii działała tajna organizacja znana jako Societas Mortis, Stowarzyszenie Śmierci. Była to grupa radykalnych lekarzy i filozofów, którzy wierzyli, że postęp medyczny wymaga skrajnych metod. Oficjalnie zajmowali się badaniami anatomicznymi, ale w rzeczywistości prowadzili eksperymenty na żywych ludziach, próbując zrozumieć granice między życiem a śmiercią. Stowarzyszenie zostało rozpędzone przez władze austriackie w tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym roku, ale kilku jego członków zbiegło. Jeden z nich, znany tylko jako Der Chirurg, chirurg, zniknął bez śladu. Według zachowanych opisów był to wysoki, chudy mężczyzna o przenikliwych niebieskich oczach, posiadający nieprawdopodobne umiejętności chirurgiczne. Ksiądz Więckowski zrozumiał z przerażeniem, że doktor Brenner to prawdopodobnie uciekinier z Societas Mortis, który kontynuuje swoje makabrycznie eksperymenty na niewinnych mieszkańcach Krakowa. Ale najgorsze miało dopiero nadejść. Podczas swojego śledztwa ksiądz odkrył, że przez ostatnie dwa lata w Krakowie zaginęło oficjalnie sto dwadzieścia siedem osób. Wszyscy byli biednymi mieszkańcami Kazimierza. Wszyscy ostatnio byli widziani w pobliżu ulicy Doktora. I wszyscy mieli jedną wspólną cechę: byli chorzy, bezradni, bez rodzin, które mogłyby ich szukać. Zimą tysiąc osiemset dwudziestego piątego roku ksiądz Więckowski postanowił działać. Wraz z grupą zaufanych parafian zorganizował nocną obserwację budynku doktora Brennera. To, co zobaczyli tej nocy, na zawsze wyryło się w ich pamięci. W mroźną noc dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc osiemset dwudziestego piątego roku księża Więckowski i czterech parafian ukryli się w ruinach starego domu naprzeciwko szpitala doktora Brennera. Byli świadkami sceny, która potwierdziła ich najgorsze podejrzenia. Około północy do budynku przyszedł młody mężczyzna, chory, wychudły, ledwo trzymający się na nogach. Zapukał do drzwi. Po chwili otworzył mu sam doktor Brenner, który z pozorną troską zaprowadził chorego do środka. To był ostatni raz, kiedy ktokolwiek zobaczył tego mężczyznę żywego. Godzinę później z budynku dobiegły znajome dźwięki, krzyki, brzęk narzędzi, a potem cisza. Ksiądz Więckowski modlił się, żeby się mylić, ale w głębi serca wiedział, że właśnie był świadkiem morderstwa. Następnego dnia postanowił skonfrontować się z doktorem Brennerem bezpośrednio.
Przyszedł do jego szpitala pod pretekstem duszpasterskich odwiedzin. To, co zobaczył wewnątrz, przekroczyło najgorsze z jego wyobrażeń. Budynek był dziwnie pusty. Żadnych pacjentów, żadnych łóżek szpitalnych, żadnych oznak normalnej działalności medycznej. Zamiast tego korytarze wypełniał dziwny, słodkawy zapach, który księża rozpoznał jako woń rozkładu. Na ścianach wisiały anatomiczne rysunki o niezwykłej precyzji, przedstawiające ludzkie ciała w różnych stadiach preparacji. Doktor Brenner przyjął go z uprzejmością, ale ksiądz dostrzegł w jego oczach coś niepokojącego, zimny błysk kogoś, kto nie postrzega innych ludzi jako istot ludzkich, ale jako materiał do eksperymentów. Czy ma ksiądz ciekawość naukową? Zapytał doktor dziwnie spokojnym głosem. Prowadzę tutaj badania nad granicami ludzkiego cierpienia. Fascynujące jest to, jak długo człowiek może pozostać przy świadomości podczas pewnych procedur. Księża Więckowski poczuł, jak włosy jeżą mu się na karku. Procedur? Zapytał, choć nie był pewien, czy chce usłyszeć odpowiedź. Medycyna wymaga poświęceń, odpowiedział doktor Brenner, prowadząc księdzą w głąb budynku. Ci ludzie, którzy przychodzą do mnie, oni i tak u. Ja po prostu uczę się od nich w trakcie tego procesu. Każda śmierć to lekcja anatomii, każdy krzyk to badanie nad systemem nerwowym. W tej chwili ksiądz Więckowski zrozumiał, że ma do czynienia z człowiekiem, który całkowicie stracił człowieczeństwo. Kimś, kto traktuje ludzkie życie jako surowiec do swoich eksperymentów. Ale najgorsze miało dopiero nadejść, kiedy doktor zaprowadził go do piwnicy. Schody do piwnicy były strome i wilgotne. Z każdym krokiem słodkawy zapach rozkładu stawał się coraz bardziej przytłaczający. Ksiądz Więckowski modlił się w duchu, czując, że zbliża się do czegoś, co może zniszczyć jego wiarę w człowieczeństwo. Piwnica była większa, niż sugerowały wymiary budynku na powierzchni. Doktor Brenner najwyraźniej wykopał dodatkowe pomieszczenia, tworząc podziemny labirynt. Na drewnianych stołach leżały narzędzia, których przeznaczenia ksiądz wolał nie zgadywać. Wszystkie były starannie wypolerowane i poukładane z chirurgiczną precyzją. Widzi ksiądz, mówił doktor Brenner, jakby oprowadzał go po zwykłym laboratorium, każde ludzkie ciało to biblioteka wiedzy. Mózg, serce, wątroba, każdy organ ma swoje sekrety. Ale żeby je poznać, trzeba badać je w stanie świeżym. W kącie piwnicy ksiądz zauważył coś, co sprawiło, że poczuł mdłości. Było to coś w rodzaju studni lub głębokiego dołu, przykrytego drewnianą pokrywą. Doktor zauważył jego spojrzenie. A, to moja największa innowacja, powiedział z dumą. Wapno gaszące jest doskonałe do utylizacji materiału badawczego. Przyspiesza rozkład, eliminuje zapachy. Bardzo praktyczne rozwiązanie.
Ksiądz Więckowski zrozumiał, że patrzy na masowy grób. Ilu ludzi spoczywało w tej jamie? Dziesiątki. Setki. Kiedy tej nocy dotarliśmy razem do tego mrocznego miejsca, historia doktora Brennera była już bliska końca, ale jego najokrutniejsze sekrety dopiero miały zostać ujawnione. Jeśli ta opowieść przyprawia cię o dreszcze, podziel się tym filmem z przyjacielem, który kocha mroczne tajemnice, naciśnij ten przycisk lubię, aby wesprzeć nasze treści i nie zapomnij subskrybować, aby nigdy nie przegapić takich historii. Odkryjmy razem, co dzieje się dalej. Nagle z górnego piętra dobiegł dźwięk otwieranych drzwi. Ktoś wszedł do budynku. Ach, uśmiechnął się doktor Brenner. Wydaje się, że mam kolejnego pacjenta. Czy ksiądz chciałby zostać i poobserwować procedurę? To bardzo pouczające doświadczenie. Ksiądz Więckowski poczuł, jak krew zamarza mu w żyłach. Zrozumiał, że jest w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Doktor Brenner nie zamierza pozwolić mu odejść z tym, co zobaczył. Nie, dziękuję, powiedział spokojnie, starając się nie okazać strachu. Muszę wracać do parafii. Ależ skąd, odpowiedział doktor, blokując mu drogę do schodów. Ksiądz zobaczył już za dużo. A ja jestem bardzo ciekaw, jak długo może przeżyć człowiek bez serca. To, co wydarzyło się następnie, ksiądz Więckowski opisał później jako najstraszniejsze trzydzieści minut swojego życia. Doktor Brenner sygnał po jeden ze swoich chirurgicznych noży, ale ksiądz był szybszy. Chwycił ciężki metalowy pręt leżący na jednym ze stołów i uderzył doktora w rękę. Nóż upadł na kamienną podłogę z dźwięcznym brzękiem. Zostaw mnie! Krzyczał ksiądz, cofając się w kierunku schodów. Ale doktor był między nim a jedynym wyjściem. Nikt nie odchodzi z mojego laboratorium żywy, warczał Brenner, trzymając się za zakrwawioną rękę. Zbyt wiele osób już wie. Zbyt wiele osób zadaje pytania. W tej chwili z góry dobiegły krzyki. Nowy pacjent doktora najwyraźniej zorientował się, że coś było nie tak. Słychać było tupot nóg i brzęk przewracanych przedmiotów. Doktor Brenner zawahał się. Przez moment patrzył w kierunku schodów, rozdarty między chęcią pozbycia się księdza a koniecznością powstrzymania uciekającego materiału badawczego. Ksiądz wykorzystał tę chwilę. Pchnął doktora z całej siły, przewracając go na jeden ze stołów pełnych narzędzi. Brenner upadł z okropnym trzaskiem, a instrumenty rozprysły się po całej piwnicy. Księża biegł po schodach, jakby gonił go sam diabeł. Na górze zobaczył młodego mężczyznę, tego samego, który wszedł kilka minut wcześniej, próbującego rozpaczliwie otworzyć zamknięte drzwi. Tutaj! Krzyczał ksiądz. Okno.
Razem wybili szybę w jednym z okien i wyskoczyli na ulicę. Biegli przez całą dzielnicę Kazimierz, nie zwalniając tempa, dopóki nie dotarli do parafii. Następnego dnia ksiądz Więckowski przyprowadził straż austriacką do budynku doktora Brennera. Budynek był pusty. Doktor zniknął bez śladu, zabierając ze sobą wszystkie swoje narzędzia i dokumenty. Pozostały tylko ślady jego makabrycznej działalności, plamy krwi na podłogach, porozrzucane anatomiczne rysunki i ten okropny słodkawy zapach w piwnicy. Ale najgorsze odkrycie czekało w głębokim dole w piwnicy. Kiedy austriaccy żołnierze usunęli drewnianą pokrywę i spuścili się w dół z pochodniami, to co zobaczyli, przekroczyło najgorsze z ich wyobrażeń. Dół był pełen ludzkich szczątków, niegdyś ludzi, którzy przyszli do doktora Brennera szukać pomocy, a znaleźli tylko śmierć. Żołnierze liczyli przez całą noc. Dokładnie sto osiemdziesiąt pięć ciał. W następnych dniach austriackie władze przeprowadziły pełne śledztwo. Odkryły, że budynek rzeczywiście nie figurował w żadnych oficjalnych rejestrach. Doktor Brenner działał całkowicie poza systemem, wykorzystując chaos administracyjny w Galicji po rozbiorach Polski. Ale największym szokiem było odkrycie prawdziwej tożsamości doktora. W opuszczonym pokoju na pierwszym piętrze znaleziono ukryte dokumenty, które odsłoniły prawdę. Doktor Brenner to prawdziwie Johann Kriegsmann, jeden z założycieli Societas Mortis, który uciekł z Wiednia po rozpadzie organizacji. Przez dwa lata prowadził w Krakowie swoje makabryczne eksperymenty, wykorzystując ubogich i chorych jako żywy materiał badawczy. Jego notatki, pisane w dziwnej mieszaninie niemieckiego i łaciny, opisywały eksperymenty tak okrutne, że niektóre strony zostały spalone przez austriackich śledczych. Kriegsmann badał granice ludzkiej wytrzymałości, testował różne trucizny, eksperymentował z chirurgią bez narkozy, a nawet próbował ożywiać świeżo zmarłych za pomocą elektryczności. Każde z stu osiemdziesięciu pięciu ciał w piwnicy przedstawiało osobną tragedię. Matkę szukającą lekarstwa dla chorego dziecka, staruszka próbującego wyleczyć artretyzm, młodzieńca z gruźlicą płuc. Wszyscy przyszli szukać nadziei, wszyscy znaleźli tylko śmierć. Kriegsmann nigdy nie został schwytany. Ślad po nim się urwał na granicy z Prusami. Niektórzy twierdzili, że później widziano go w Berlinie, inni mówili o Petersburgu. Prawda jest taka, że przepadł bez wieści, jak złe wspomnienie, które wolałoby się zapomnieć. Budynek przy ulicy Doktora został zburzony na rozkaz władz austriackich. Ciała z piwnicy pochowano na katolickim cmentarzu, choć większość z nich nie była do zidentyfikowania. Ksiądz Więckowski odprawił mszę za ich duszę i postawił skromny pomnik z napisem „Dla nieznanych ofiar ludzkiej okrucieństwa”.
Przez kolejne dziesięciolecia władze starały się zatrzeć wszelkie ślady całej sprawy. Dokumenty zostały zasekretyzowane, świadkowie otrzymali nakaz milczenia, a cała historia została wymazana z oficjalnych kronik miasta. Dopiero w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku, podczas rozbiórki budynku, który został postawiony na miejscu dawnego szpitala, robotnicy odkryli resztki piwnicy i szczątki, które były przeoczone podczas pierwotnego śledztwa. Ta tajemnica pokazuje nam, jak cienka jest granica między postępem medycznym a ludzką okrucieństwem. Krygsman usprawiedliwiał swoje czyny nauką, ale w rzeczywistości był po prostu seryjnym mordercą, który wykorzystywał zaufanie i desperację najsłabszych członków społeczeństwa. Co myślisz o tej historii? Czy wierzysz, że wszystko zostało ujawnione? Zostaw swój komentarz poniżej. Jeśli podobała Ci się ta opowieść i chcesz więcej takich historii grozy, subskrybuj, włącz powiadomienia i podziel się z kimś, kto kocha tajemnice. Do zobaczenia w następnym filmie.